Przed chwilą zakończyliśmy posiedzenie Powiatowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego. Tak, stwierdziliśmy tam, że na razie ten stan, jaki jest teraz, jeżeli chodzi o Kędzierzyn-Koźle, nie, nie stanowi zagrożenia dla miasta ani dla mieszkańców. Stany wody Odry w, w Koźlu jest na poziomie trzystu do trzystu dwudziestu centymetrów, co się waha. To są takie niskie, dolne stany wysokie. Stany alarmowe ani ostrzegawcze nie zostały przekroczone. Także na razie sytuacja wygląda dobrze, aczkolwiek prognozy wskazują, że jutro te stany ostrzegawcze i alarmowe mogą zostać przekroczone i taka fala ta kulminacyjna na poziomie gdzieś koło sześciu, ponad między sześć a siedem metrów będzie przechodziła przez Koźle z poniedziałku na wtorek. Wszystkie służby są przygotowane do tej sytuacji. Nawet ta, ta, te rzędy, o których mówię, nie zagrażają Kędzierzynowi Koźle. Wszystkie służby są przygotowane na sytuacje różne. Mieliśmy tutaj też dyrektora Wód Polskich, który też informował nas o sytuacji na zbiorniku Racibórz, bo tutaj to jest dla nas najważniejszy teraz zbiornik, bo on spłaszcza tą falę powodziową i z informacji właśnie też uzyskanych od niego wynika, że ta fala nie będzie miała, nie będzie stanowiła zagrożenia dla Kędzierzyna-Koźla.